Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście Buzkaa i prawdopodobnie to jest ostatni film w tym roku. Mam tutaj parę informacji, które chciałbym wam powiedzieć, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie o kciuku w górę. Zobaczmy pod ten koniec roku, ile tu jest osób, więc naprawdę każdego proszę o zostawienie tej łapki i zobaczymy, ile uda wam się wbić. Chciałem wam tylko przypomnieć, że na początku przyszłego roku prawdopodobnie odpalimy serwer Skyblock, czyli Nieboblok powraca. Powróci również mój serwer Wojen Gildii Mityczny i zobaczymy, co z tego wyjdzie oczywiście. Także cóż, wyczekujcie i wszystkiego dobrego w nowym roku i pamiętajcie, bawcie się bezpiecznie. Mówił oczywiście Buzkaa i zapraszam do oglądania.
Pięciu napierdala, no kurwa, chuj do matki, kurwa jebane.
Co ty, człowieku, mówisz?
A wiesz, gdzie teraz się
Kurwa mać, no pięciu mi napierdala w jednym momencie.
Kejlo, Kejlo, spokojnie, wdech, wydech.
Szanujmy się. No szanujmy się, no kurwa, ja rozumiem wszystko, ale no kurwa, bez przesady.
Stary, a co ja mam powiedzieć? Wczoraj miałem w nocy, wczoraj, przedwczoraj, 1400 ranku.
Powiem ci tak, nie da się spokojnie, bo przed chwilą kurwa zrage quitowałem z Lola, to już nie da się spokojnie.
Stary, ja to rozumiem, ja mam 174 kile i 191 wyjebek i ja to naprawdę rozumiem. Albo jak ci 15 śmieci czeka pod drzewkarką i cię nalają wszyscy z łuku w locie i masz 15 kurwa strzał i nie wiesz, co zrobić w życiu.
Jeszcze mnie będą gonili po całej drzewkarce. Kurwa do dupy, kurwa, z 11.
Ciekawe, gdzie pójdziesz.
Na całą górę.
Dobra, dobra. Zresztą łaterek na luzie siądzie.
No tak.
<laughs> Nie wątpisz?
Nie. Nara.
A no tak, nie da się tu rzucać.
Nie. No tutaj high jest, stary.
Dobra.
Wyjebał się! Lecę tam po itemy, lecę, lecę.
<laughs> Nienawidzę tego serwera.
Teraz ty chcesz być high ground mieć?
Druga runda. Nie, możesz ty nadal.
Nie wiem, nie mogłem tego dodać, kurwa, nawet.
Jaka to chyba dobra. Uuu.
To zrobiłeś?
Lecę. No to.
Niedobrze, niedobrze.
Aj!
Co?
Przeczytał, przeczytał.
<laughs>
No co tam? To jest jak Forda. O ty kurwa, chuju. Kurwa, dobra, robimy.
Co? Kurde, nawet nie wiem, gdzie ty poleciałeś. A, dobra.
Zrobiłem. Typ, pod dwóch wchodzi jakiś typów.
O kurwa.
O.
Rzuciłem patologa, czekaj, zobaczymy, czy zrobi.
Nie robi. Jebnął.
<laughs> Ej, zbierzesz go?
Zapojrzamy. No to biorę. Oddasz mu, czy sam wziąłeś?
Czekaj, ja robię. No ta. Ej, czekaj, bo lecę, kurwa.
Czekaj, wylewam.
O.
O. O! A jest patolog tutaj nie ma.
<laughs> Chłop tam. Ej, chłop jest na drzewce chyba.
Czekaj, to ja... Patolog!
Gdzie ty? Ej, pa, jest jakiś i ty.
Gdzie on jest?
O.
To jeden na home.
Patolog, ma...
Jest chłop, jak coś.
Widzę, bije mnie na dole.
Ale biegnie za mną też.
Czekaj, gdzie jest ten patolog?
Jest jakiś, nie wiem. Na S.
Twój itemy. Masz.
No jest na drzewce jakiś chłop na samej górze.
No, poszedł wyżej, poszedł wyżej. A tu się przejdzie, tu się nie przejdzie.
Na samej górze jest chłop jeszcze.
Lecę już. Wchodzę, wchodzę, wchodzę. Widzę, widzę, no.
Ale
Na tym SP.
tam na podejściu są. O, spadł.
Dwóch jest.
Kolejny wchodzi, kolejny wchodzi. Nie ma do kogo wracać. I patrz, wszystkich spycham, po kolei, patrz. Uważajcie na plecy, chłopaki.
Ej, kto tam przylogował tak?
O kurwa.
O, jebnie?
<clears throat> Lecę.
Jebnął!
Jedno, pięknie.
<laughs> Ty tu tak się zbugowałeś w klocku?
Ej, czemu ode mnie on jebnął? Ta, ja się zbugowałem, ale nie wiem czemu, ja nie wiem, co się tam stało.
Jest tam jeszcze jeden, wchodzi.
Ja też nie. Gdzie?
No kurwo jebana, jak ci zaraz wypierdolę
Spadł.
Gdzie wchodzi?
patolog.
Rzuciłem go. Na dole jest.
Rzucę ich. Zrobiłem desant, chłopie. O, lecę.
Po której stronie oni są?
Mhm.
Chciałem zjeść koksa, kurwa, dwóch się naraz wbija, kurwa, ja chcę go wyknokować, stąd on się knoknąć nie da nawet. Bo ktoś kurwa
No nieźle.
Poleciał, Stasiu poleciał.
robi tak chujowo tą drzewkarkę.
Ej, plecy, plecy masz tam.
Zrobiłem młotę. Zrobiłem.
O, łatwo.
Woda jest wylana. Woda jest wylana pod moją dupą.
Dałem pod dupę, żeby nie mieli.
Kamerę postawić na tym całym komodzie.
Bo jak coś, to zrobił Watera.
Łeb
Nie!
Po Kubie.
jest.
Czemu on to zrobił?
Ej, chłopaki, pomożecie, bo ja kilofa nie mam na tym.
Lecę, lecę, lecę.
On też leci.
Bo ja właśnie kilofa nie mam.
Ale zrobię oczywiście. O nie, jednak nie.
Dawajcie go na po.
Poleciał.
Dobra, zdedał.
Ten zemści?
Do fosy.
Kurwa, nie ma. Fosy do fosy, no.
Ja muszę sobie item odłożyć, bo
Dobrze, panie Buzkaa.
potem nie będę miał. Dobra, ale jest kolejny frak.
Ona to mu daleko.
Nie, no muszę, muszę.
Nic nie musisz, zawsze możesz chcieć, tak? Powiedzieć wam, nie wolno się denerwować na drzewkarce.
Jest na drzewce.
Wam powiem. O kurwa, spadłem sam.
Aj, lecę, lecę. Oby water. Kurwa, no i nie mam itemów. Ja
Czekaj, wchodzi.
Co ci wyjebać?
Dobrze, lecę, biorę go.
Poleciał już. Kurde, ja też.
Ej, ten Staś nie ma knoka.
Dobra, ja zrobiłem.
Ja tylko to odłożę.
Szefem jestem. Powiedzcie, że jestem szefem.
No i co?
Dzięki.
Zrzucił mnie, kurwa.
Ale za +0, Stasia chmurę.
No i nie zrobiłem.
On ma na ciebie high ground.
Ale tam się kampi, to jest najlepsze, że to...
Co i tu? I nie, widzisz?
Lecę, kurwa. Dobra, zrobiłem.
Co jest, kurwa? Chłop na jakiś, kurwa. A, no.
Żaki się po nas tepają jak coś. O, żaki na kolonii.
Co jest, kurwa?
Ale dużo?
No, tepają się.
O, rzuciłem
Dobra, to ja spierdalam z tym.
Drzewka nasze.
Co jest? Aha! Aha! Nie!
Fajne.
Co to za gówno, kurwa, jest? Ja rzuciłem tą perłę, czy...
Ja mam trochę głupi pomysł, nie?
Byłeś w
Ja bym on tu wszedł, a ja bym miał szóstkę.
No ja nie w locie. O kurwa. Ja no i nie wiem, miałem jedno HP, nie?
Kurwa łap.
Nie wiem, ale postawiłem wodę u mnie.
Tego gówna.
Ej, rosną tam.
A te itemy twoje tam leżą?
Ja
To łapcie mnie jeszcze, łapcie mnie jeszcze.
Ale nie postawiłem u siebie wodę.
O, siadło. Mi się udało.
Ale to tak jest, to kurwa, że stawiasz wodę, ale niby nie stawiasz, ale u nich też nie stawiasz i chuj wie, to kurwa.
Ja mógł wejść.
To chodź, chodź tutaj.
Czekaj, bo znalazłem dwie perły jeszcze.
Chłop to zrobił. Sknoka, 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 tam go trzymajmy.
Wypuść mnie.
O kurwa.
Jezus.
Ja będę stał w tej spokojnie, on nie wejdzie tutaj.
Dobra.
Nie,
Nie, no już nie ma bani, to jest papierowy secik. No już jest po nim. No, no nie miał szans.
Ale dobrze, bo muszę
Jakim wczoraj było 6000 osób, bo Freesom na chacie był, wiesz?
Wszystko.